Mówiłam teraz o kobietach, ale to się też tyczy do mężczyzn, po prostu jesteśmy tacy sami, tak? Robimy różne rzeczy. Zawsze pojawia się kat i ofiara i tak tańczymy w tych swoich przyzwyczajeniach, w tych swoich traumach. I dlatego mówię, zatrzymaj się, to jest jedna minuta. Zatrzymaj się. Połóż sobie rękę na sercu. Oddychaj, poczuj to serce. Połóż sobie rękę na brzuchu, tam są właśnie twoje emocje. Oddychaj i zadawaj sobie pytanie, kim jestem? I wracaj do siebie powoli. I pozwól sobie być tym, kim jesteś. Pozwól, żeby ta właśnie stara, iluzyjna osobowość odeszła, umarła. Zrób jej pożegnanie, pogrzeb, pożegnanie, zrób żałobę i zacznij żyć na zawsze, naprawdę. Bo dopiero wtedy zaczyna się właśnie prawdziwe życie.